Drodzy przyjaciele, jak z naszym myśleniem? Ostatnio zaproponowałem, abyśmy zaczęli zastanawiać się, jakie powinno być myślenie chrześcijan. Jak chrześcijanie myśleć powinni. Tym razem chciałbym oprzeć moją krótką refleksję na tym samym tekście, na którym opierałem refleksję tydzień temu. Posłuchajcie. Wreszcie, bracia, myślcie tylko o tym, co prawdziwe, co poczciwe, co sprawiedliwe, co czyste, co miłe, co chwalebne, co jest cnotą i godne pochwały. Ciekawi mnie, jakie skojarzenia przychodzą wam na myśl w tej chwili, słysząc tyle przymiotników, tyle określeń. Prawdziwe, poczciwe, sprawiedliwe, czyste, miłe, chwalebne, cnota, godne pochwały. Ja myślę tylko o jednym. Nasze myślenie musi być pozytywne. Pozytywne to dokładnie to, z czym mamy problem, nieprawdaż? Prowadząc różnego rodzaju spotkania seminaryjne z zakresu poradnictwa rodzinnego, bardzo często mówię do matek, czy umią myśleć pozytywnie? Zastanawiają się nad tym, często przytakują, ale potem po dalszych moich uwagach stwierdzają, że mają z tym kłopot. I mają. Prawdziwie. Wszyscy mamy. Kiedy to matka, gdy opóźnia się jej dziecko z powrotem do domu, myśli, oj, pewnie się dobrze bawi, to jeszcze darujemy te kilka minut dalej. Nie. A może coś się stało? Może wypadek na drodze, może wpadła pod tramwaj, pod samochód, pod pociąg, cokolwiek, może ktoś na nią napadł, czy na niego napadł? Tak, nasze myślenie zawsze jest negatywne na początku. Nie wiem, skąd się to bierze. Pewnie z tego, że dwudziesty pierwszy wiek stał się negatywnym wiekiem. Stał się czasem, kiedy wszyscy wszystkich o wszystko podejrzewamy, brak nam zaufania, brak odważnego patrzenia i pełnego przyjaźni zwracania uwagi po to, żeby sobie dopomóc. A szkoda, bo przecież może być całkowicie inaczej. Tak, drodzy, warto, abyśmy byli tego świadomi. Apostoł Paweł, kiedy w liście do Filipian pisze o tym, jakie powinno być nasze myślenie, właśnie ma na myśli myślenie pozytywne. Nie zawsze jesteśmy zagrożeni. Pozwólcie na maleńki cytat. Znalazłem wypowiedź, która wyszła spod pióra wybitnego niemieckiego poety, wielkiego wieszcza Johanna Wolfganga Goethego. Goethe napisał kiedyś takie zdanie. Błąd łatwiej dostrzec niż prawdę, bo błąd leży na wierzchu, a prawda w głębi. Bardzo mi się to spodobało.
Wcale nie musimy być pokonani przez negatywne sprawy. Jeśli w głębi planujemy, jeśli w głębi doświadczamy i pielęgnujemy myślenie o prawdzie, wszystko się zmienia. Wszystko staje się całkowicie inne. Gdy przychodzi nastrój pesymistyczny, odwróćmy się na pozytywy. Szukajmy tych dobrych stron, tych właściwych rzeczy. Jeśli pojawia się negatywny nastrój, spróbujmy mimo wszystko myśleć pozytywnie. Jako adwentyści znani jesteśmy z tego, że prowadzimy często akcje pięciodniowe, odwykowe dla palaczy tytoniu. Może dzisiaj nie cieszą się one już aż tak wielkim powodzeniem, wciąż jednak są tacy ludzie, którzy marzą o rzuceniu tego fatalnego nałogu, który dręczy ich i męczy na każdym kroku. Zatem na czym polega owo oduczanie ludzi palenia papierosów? Na prostej rzeczy, na budowie pozytywnego myślenia. Na uczeniu tych ludzi, by uwierzyli od pierwszego spotkania, że nie chcą walczyć z czymś, co jest ich nałogiem, ale że są zwycięzcami nad nałogiem. Nigdy nie zapomnę prowadzonych takich spotkań przeze mnie w Warszawie. Pamiętam, jak ludzie zaczęli śpiewać piosenkę, której uczyliśmy na każdym spotkaniu. Jestem wolny od nałogów. Ważne. Pozytywne myślenie zawsze daje, zawsze przynosi sukces. Przystępujemy do egzaminu i jesteśmy pewni, że pójdzie dobrze. Uczyliśmy się i wiemy, że powierzyliśmy wszystko w ręce Boże. Pan pobłogosławi. I tak się dzieje. Przystępujemy do egzaminu i mamy wielkie obawy, czy jest jakakolwiek szansa zdania. Wychodzimy niestety z najgorszą oceną. Dlaczego? Nasze nastawienie ma olbrzymi na to wpływ. Zatem spróbujmy pomyśleć o życiu pozytywnie, zupełnie innym, życiu, w którym możemy pokonywać trudności, w którym możemy zwyciężać, wygrywać. To jest możliwe, bo nie jesteśmy sami. Tuż obok mamy naszego Pana, Jezusa Chrystusa, który pragnie naszego zwycięstwa. Tuż obok mamy naszego Zbawiciela, który zainteresowany jest każdym naszym krokiem, a myślami nade wszystko. Zatem myślmy pozytywnie. No bo jak chrześcijanie myśleć powinni? Negatywnie? Mając taką perspektywę i przyszłość? Nigdy. Zwycięstwo jest tuż obok. Doświadczmy tego. Przekonajmy się o tym. Spróbujmy.